Grand Parade to firma IT z Krakowa. Bardzo zależy nam na tym, żeby nasi pracownicy, nasi inżynierowie mieli jak najlepsze warunki do pracy. I mam na myśli tutaj nie tylko świetne biuro, elastyczny model pracy hybrydowej, ale też jak najlepszy sprzęt, jak najlepsze narzędzia do pracy.
W firmie pracuję na stanowisku EUC Analyst i jestem odpowiedzialny za przygotowywanie komputerów dla nowych pracowników. W Macu najbardziej sobie cenię szybkość działania systemu, to, że komputer jest gotowy 20 minut po wyjęciu z pudełka oraz dobre odwzorowanie kolorów na wyświetlaczu Retina.
W Cortland jestem odpowiedzialny za obsługę klientów biznesowych. Pomagamy we wdrażaniu i wpinaniu urządzeń do systemu klienta tak, by dostarczony komputer był gotowy do użytku przez pracowników.
MacBook to urządzenie do pracy, które idealnie łączy się z innymi produktami marki Apple. Jest lekki, długo działa na baterii, świetnie sprawdzi się zarówno do pracy w biurze, jak i w domu. Podczas spotkań online używam słuchawek AirPods. Lubię je za bezprzewodowość, czyste brzmienie, a po pracy towarzyszą mi na siłowni.
Pracuję jako iOS Developer. Mac jest niezbędnym narzędziem w mojej codziennej pracy. System macOS jako jedyny pozwala na uruchomienie narzędzi służących do budowania aplikacji na platformę Apple. Moim zdaniem narzędzia wbudowane w system znacznie zwiększają produktywność każdego dewelopera.
Using Mac, I think it's been the best of both Microsoft world and the Linux world, which combines both user experience and the dev tools that we need. Running favorite softwares around, it's been super helpful, and the speed is just awesome.
Pracuję jako Operations Manager. W mojej pracy ważne jest dla mnie, że na Macu mogę sprawnie zarządzać wieloma projektami naraz. Gdziekolwiek jestem, pozwala mi on wydajnie pracować. Są to małe rzeczy, ale mają one ogromny wpływ na moją codzienną produktywność.